Cześć, witam Was bardzo serdecznie po krótkiej przerwie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem takim bardzo na luzie, spontanicznym w sumie, żeby się tak, wiecie, rozruszać przy nagrywaniu. Będę dzisiaj dla Was miała haul, więc jeżeli jesteście ciekawi, ciekawe, co tam mam, co ostatnio mi się udało kupić, to zapraszam, zostańcie ze mną do końca, nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, zostawcie w komentarzach swoje jakieś najnowsze rzeczy, które odkryliście ostatnio oraz oczywiście zostawcie łapkę w górę jako sygnał, że film Wam się podobał. Zapraszam. Mam kosmetyki oczywiście i ubrania i szczerze Wam powiem, jak tak patrzę, to są chyba tutaj dosłownie trzy sklepy. <laughs> Naprawdę, ale ja nie kupiłam tego wszystkiego jakby naraz, nawet jeżeli coś jest z jednego sklepu, to i tak nie było kupione um, w, w jednym czasie. Może zacznę od ubrań i może od Zary. Ja generalnie za Zarą nie przepadam. Jakoś tak nie umiem tam za bardzo nic znaleźć. Mam wrażenie, że to jest trochę nie mój styl. Um, I nie oszukujmy się, że też rozmiarówka jest taka, że ja się tam często po prostu nawet w największe rozmiary nie mieszczę i naprawdę spodnie tam dla mnie znaleźć to jest um, prawie misja niemożliwa. Ale byłam z koleżanką na zakupach i ona mówi, chodź do Zary, chodź do Zary. No więc poszłyśmy. I znalazłam oto taką sukienkę, która wygląda tu na górze jak takie zwykłe polo. I ona jest taka prosta, taka prosta, taka prosta. I ona jest tak prosta, że jest po prostu idealna w tej swojej prostocie. To jest taka zwykła bawełna, ona jest taka prążkowana, ja nie wiem, czy wy to zobaczycie, czy to się wyostrzy, żeby to było widać. Wątpię. Ja ją już nosiłam, jest mega wygodna, ona jest takiej długości za kolano, ja mam metr siedemdziesiąt pięć, więc jestem dość wysoka. I dla mnie jest właśnie ona tak za kolano, więc dla niższych osób może być tak do pół łydki. Jest bardzo rozciągliwa, elastyczna, ale nie jest taka, że na przykład jak chodzimy w niej dłużej, to się robi taki worek, że się nam wypycha, rozciąga. Absolutnie nie. Ja mam ją w kolorze szarym i była jeszcze, jeszcze były ze dwa kolory, chyba była jeszcze jakaś granatowa i jakaś taka brązowa, coś takiego. I powiem wam szczerze, że jest naprawdę bardzo fajna i bardzo fajny ma też rękawek, bo rękawek jest taki, nie taki krótki, ale taki prawie do łokcia, więc też jest bardzo, bardzo ten rękawek fajny. I powiem Wam, że sprawdzałam z siostrą, bo wysłałam siostrze, że kupiłam sobie tę sukienkę i ona sprawdziła na stronie Zary. To było myślę dwa tygodnie temu, to ona była za czterdzieści złotych na wyprzedaży. Więc jeżeli jeszcze jest, to polecam. Lećcie, łapcie tą sukienkę. To jest super taka sukienka, jak się zrobi ciepło do trampek, żeby gdzieś po prostu polatać. Wybaczcie, że ona jest pognieciona, ale ją wyciągnęłam z, Rzeczy do prasowania. Jest po prostu świetna. E, to jest jedyna rzecz z Zary i to jest jedyny sklep, z którego jest jedna rzecz. To teraz może American Eagle Outfitters, jeżeli się nie mylę, że to się tak dokładnie nazywa. I to jest również sklep, do którego ja mm, nie wchodzę zawsze, chociaż mam z niego dwie rzeczy i bardzo je lubię. E, I weszłam, bo było mm, buy one, get one. No i w sumie dobra, zobaczę, co tam jest. I przyciągnęła mnie ta bluza. Ona była na wystawie, na manekinie. I ona też jest taka prosta i w tej prostocie mnie tak urzekła, że mówię, muszę wejść ją chociaż zobaczyć. I ona była droga, bo ona kosztowała prawie dwieście dirhamów, sto dziewięćdziesiąt. E, ale dobrałam drugą rzecz, którą Wam teraz pokażę, no i jakby wyszło po połowie. Ja mam tą bluzę w rozmiarze M, bo to jest rozmiarówka amerykańska, czyli jakby, em, w stosunku do europejskiej ona jest troszeczkę zaniżona. Chociaż w europejskich sklepach też noszę M-ki, ale ta S-ka, ja ją przymierzyłam, to mi się wydawała po prostu trochę za krótka na mnie. E, ona jest bardzo oversize'owa, ta bluza, ona jest ogromna, ona jest duża, e, ale taka ma być. I co jest też fajne w niej, nie wiem, jak to pokażę Wam. Wybaczcie, że tego nie mierzę na sobie, ale po prostu nie mam miejsca, żeby ładne kadry zrobić, żeby Wam to pokazać. <laughs> Naprawdę. Próbowałam z mężem ustawiać, ale nie udało nam się znaleźć jakiegoś sensownego kadru. Jedynie na dworzu, ale stwierdziliśmy, że jak mamy biegać, tak się tam mam przebierać i to stwierdziliśmy za dużo zachodu. Em, ona ma takie tutaj tylko paski, jest taka długa, długa, długa. Ona mi sięga za pupę i tu z boku, gdzie tam bok? Ona ma takie rozcięcie i ona jest z przodu trochę dłuższa, z tyłu jest trochę... Um, nie, z przodu jest trochę krótsza, a z tyłu jest trochę dłuższa, o tak. Um, I powiem Wam szczerze, że jest super mięciutka, aż sprawdzę, co to jest. Wydaje mi się, że to jest na pewno nie sama bawełna, bo to tak chyba by nie mogło być. sześćdziesiąt procent jest bawełny, czterdzieści procent jest poliestru. E, ja już ją prałam, nic się z nią nie dzieje. Jedyne co, co niektórzy mogą uznać, że nie jest fajne, to ona tutaj na ściągaczach ma takie poprzecierane, jakby była już taka, wiecie, trochę zużyta, takie ma dziurki tutaj i tutaj i na dole też na wszystkich ściągaczach, tak? Na dole też? Na dole? Nie, na dole nie. Tutaj na, przy rękawach, tutaj, o tutaj, na, tych, na tym zgięciu ma po prostu takie powycinane dziurki. Mi to absolutnie nie przeszkadza, nic się z tym nie dzieje, nie pruje się, żadne nitki się nie, nie ciągną. Więc taka bluza i ona jest taka naprawdę fajna, wielka. Ja ją zakładam po prostu do leginsów i sobie idę. Nawet ją założyłam ostatnio też do shortów i też super <laughs> wyglądała, tylko że shortów, ona jest tak długa, że shortów po prostu spod spodu nie było widać. I druga rzecz, e, którą dobrałam wtedy, żeby zapłacić za dwie, e, znaczy za jedną, a mieć dwie, to jest taka oto koszula flanelowa. Ja uwielbiam flanelę. Flanela jest, em, ciepła, nie trzeba jej prasować. Ta koszula jest wyjęta z prania i nie, nie jest prasowana absolutnie. Ona jest po prostu wyjęta, wysuszona. I zobaczcie, nie trzeba nic z nią robić. I ona jest króciutka, ona jest taka, że sięga mi tak trochę za pępek i też jest troszkę dłuższa z tyłu, nie wiem, czy to będzie widać. Minimalnie, jest krótsza z ty-, dłuższa z tyłu. Rękawek ma taki za łokieć, takie siedem ósmych i nie ma takiego zwykłego mankietu, tylko ma taką tutaj malutkie takie przeszycie z jednym guziczkiem i ten mankiet bardzo fajnie się tutaj da podciągnąć tak, że ona się tutaj trzyma, przynajmniej na moim ręku. Ja nie mam jakichś super chudych rąk, ale też nie mam jakichś super grubych. I oczywiście też mam ją w rozmiarze M. Jeżeli chodzi o takie ubrania, stricte ubrania do chodzenia, to tyle, ale mam jeszcze trzy rzeczy z Victoria's Secret, które chciałam Wam pokazać. Są to rzeczy ym, dokładnie z Pink, do uprawiania sportu. Znaczy, oczywiście można też niekoniecznie uprawiać ten sport, ale ja głównie po to je nabyłam na wyprzedaży. I mam pierwszy taki, to jest określone jako, jako top, ale ja tego używam jako biustonosz, bo ja nie jestem aż taka odważna, <laughs> żeby używać tego jako top. To jest taki bezszwowy top. Znaczy oczywiście on ma tutaj tą tasiemkę i ma szwy, ale on jakby tutaj cały jest taki niby bezszwowy. Jest mega wygodny. Ja mam to w rozmiarze M i powiem Wam szczerze, że żałuję, że nie kupiłam więcej, bo był jeszcze niebieski, ale już mi nie po drodze do, do, do Pink, żeby kupić więcej, a online już niestety nie ma. Bardzo fajne są te gumowe paski. One są grube, przez co trzymają. To nie ma absolutnie żadnych fiszbin, nic, to jest po prostu takie miękkie. Tu jest jakaś taka mm, leciutka gąbeczka. Ja mam dość duży biust. Ja potrzebuję takiego suportu, ale właśnie to, że tu jest gruba guma, ta tutaj na ramię i tu pod biustem to też jest grube, to jakby to wszystko się trzyma razem, trzyma na miejscu i nawet jak biegnę, to nie czuję, że mi się tutaj ja w prawo, a mój biust w lewo, absolutnie nie. Fajnie to wszystko się trzyma, jest bardzo wygodny, jest niewyczuwalny tak naprawdę, nic nas nie uwiera, nic nas nie, e, nie gniecie. Więc jeżeli gdzieś macie Pink albo e, online, to polecam ten sobie zamówić, e, albo po prostu któryś taki z tej serii, bo są naprawdę super. Ja za niego zapłaciłam chyba sześćdziesiąt dirhamów, tak, jakoś tak. E, I mam dwie pary leginsów. Jedne mam w rozmiarze L, a drugie mam w rozmiarze M, bo kupowałam je, jak e, jeszcze nie przypuszczałam, że schudnę, bo biegam teraz naprawdę sporo i już dużo schudłam. E, I właśnie te L-ki, poczekajcie, bo są na lewą stronę, szybko wrócę. E, powiem szczerze, że już są na mnie troszeczkę takie przyduże, e, więc oczywiście będę w nich dalej biegać, ale Ale w sumie to wolałabym, żeby były takie emkowe. No ale okej, nie ma, nie ma to problemu, nie spadają mi z tyłka, nie, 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 nie muszę biec i ich trzymać, póki się trzymają, to jest wszystko spoko. A to, że są takie lekko, nie są takie super obcisłe, to mi też absolutnie nie przeszkadza. Em, I one są oczywiście też bezszwowe, obie te pary, em, z takim bardzo wysokim stanem. Jak ja je podciągam, to mam je tak, że kończą się powyżej pępka. Bardzo ładnie tutaj się trzymają na talii, przez to, że mają ten, ten pasek. One są bardzo cienkie, ale nie są absolutnie prześwitujące. E, można je tak naciągnąć naprawdę bardzo mocno i nic nie widać, więc nawet jak pójdziecie na siłownię i będziecie jakieś przysiady robić albo coś, to absolutnie nic nie widać. E, mają tutaj z tyłu taki wzorek, który, nie wiem, ma chyba podkreślać grubość pośladków, ale dla mnie to akurat nie ma żadnego znaczenia. I ja mam je tak, e, do kostki. E, one tam mają różne długości i ja powiem szczerze, nie wiem, czy tu jest napisane. Tu jest napisane, że to jest L na sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, więc no w sumie prawie <laughs> tak jakby się zgadzało. One tu jeszcze na dole mają taki, taki wzorek. Są mega wygodne i, y, jak będzie znowu, znowu jakaś wyprzedaż, to może upoluję więcej. Em, jakoś długo biegałam w zwykłych takich, y, do biegania takich jakichś, y, jak to się mówi po polsku, jakichś leginsach, tak? Chyba tak. E, ale teraz się właśnie przed-, dzięki tym się przekonałam, że takie właściwie bezszwowe też, e, nie są złe. E, są bardzo, bardzo wygodne. E, i te drugie mam w rozmiarze M i te są też na sto siedemdziesiąt. Też mają taki bardzo wysoki stan, są w takim szarym kolorze. One już tutaj na pupie nic nie mają. Jedyne, czym się różnią od tamtych, to mają tutaj na nogawce taką siateczkę. E, i powiem wam, że ta, dzięki, ta, ta siateczka mnie przekonała do tego, żeby je kupić, bo tak sobie popatrzyłam, a takie zwykłe szare, ale pomyślałam, że to może ładnie <laughs> wyglądać, jakby to miało znaczenie w czasie biegania, ale mm, tak, bardzo są też fajne, tylko trzeba uważać, jak się zakłada, żeby nie pociągnąć, bo wydaje mi się, że jak się tak jakoś gdzieś tu palcem zahaczy paznokciem, to można w tym zrobić łatwo dziurę, więc na to trzeba zwrócić uwagę, ale są super. One nie mają żadnych napisów, obie te pary, one tylko tutaj z tyłu, tutaj wysoko mają taki napis Pink i absolutnie żadnych znaczków, żadnego logo więcej nie ma, więc jeżeli nie lubicie takich rzeczy, które mają jakieś loga czy coś, to uważam, że to jest jakaś opcja, e, dobra. I ja te leginsy, one są normalnie po sto sześćdziesiąt chyba dirhamów, a ja je kupiłam po siedemdziesiąt albo po osiemdziesiąt, więc uważam, że to jest całkiem spoko cena. I mam jeszcze jedną rzecz z Wiktorii, którą już mam w sumie dość długo, ale jeszcze Wam nie pokazałam, ale chciałam się z Wami tym podzielić. Mianowicie jest to torebka. Ja tą torebkę zobaczyłam online i ym, u nas w Wiktorii była czarna, a że ja kocham kolor czerwony, to tak bardzo chciałam kolor czerwony, że mój mąż mi zamówił ją online przez internet. Tak o tak piękna. Oczywiście to nie jest skóra, tylko to jest jakiś P C V. E, używam jej już dość długo i powiem Wam, że jest bardzo wygodna, mimo że tu ma taki łańcuch, ja go nie będę przesuwać, bo straszny hałas robi. E, i czasami jak się weźmie za dużo trochę, to ona może się tak gibnąć, ale jak się ją tak niesie na, na ramieniu, to absolutnie ani nie spada, ani nie zjeżdża, jest bardzo wygodna. Mieści się tutaj dużo, A cztery się mieści, butelka z wodą, jakiś sweterek, co tylko Wam potrzeba. Ona nie jest zamykana, ona jest po prostu taka, tu są dwie przegródki i na środku jest taka kieszonka na suwaczek. Tutaj po bokach są jeszcze jakieś małe, e, kieszonki. Jest bardzo dobrze wykonana, jest po prostu cudowna. Ja się zakochałam w tej torebce. Jest cała kolekcja tych torebek, jest czarna, czerwona, beżowa, do tego są plecaczki też uszyte z, w tym samym stylu, z takim właśnie przeszyciem skośnym. I są portfele, i są takie mniejsze torebki kopertowe, e, i właśnie wszystko jest ze złotym łańcuchem, z takimi tutaj napisami. Tu jest jakaś, e, taka agrafka, e, z jakimiś takimi wisiorkami. Akurat, e, to, to akurat jest takie dla mnie najmniej istotne. Em, podoba mi się połączenie właśnie tego czerwonego ze złotym. Jest bardzo fajna i powiem Wam, że ona kosztowała trzysta chyba dwadzieścia pięć dirhamów, na wyprzedaży była ze sto siedemdziesiąt pięć chyba, tak mi się wydaje. Ale nie jestem do końca przekonana, nie jestem pewna, ale na pewno wyjściowa cena była sto, trzysta dwadzieścia pięć. E, I to już jest koniec, e, rzeczy niekosmetycznych i teraz mamy kosmetyki, dosłownie parę rzeczy. Dwie firmy, Soap and Glory oczywiście i, y, MAC. I nie mam Soap and Glory <laughs> żeli pod prysznic, bo jest wyprzedaż, ale powiem szczerze, że podnieśli ceny i teraz żele, które są teoretycznie na wyprzedaży, kosztują prawie tyle, co jeszcze niedawno kosztowały w cenie regularnej, więc stwierdziłam, że chyba muszę znaleźć nowe ulubione żele pod prysznic. Ale znalazłam coś takiego. Jako że u nas jest zima, jest naprawdę zimno i mam straszne problemy ze z suchą skórą na rękach, znalazłam taki zestaw. E, Gloriously Handsome. I to jest zestaw do, e, pielęgnacji dłoni. Tutaj mam taką papierową torebeczkę, a w tej papierowej torebeczce są dwa kremy do rąk i któregoś już używam, tego już używam. I one są w takich samych, y, zapachach jak wszystkie te inne rzeczy, czyli żele pod prysznic, balsamy. I ten jest Call of Fruity, a ten jest oryginalny Pink i na razie używam tego, ale nie dlatego, że wolę, po prostu ten pierwszy <laughs> wyjęłam i go używam. Em, naprawdę bardzo dobrze. Tu jest napisane, że on jest z witaminą E.
A tutaj nie jest napisane, czy coś jest tutaj takiego ekstra dodanego. Ale bardzo ładnie nawilża, szybko się wchłania i długo po nim ręce pachną ładnie, ale nie tak nachalnie, że na przykład jak, e, m-, przejedziemy sobie ręką po włosach, to od razu to czujemy, albo na przykład jak jemy. Dla mnie to jest ważne, że jak jem, to nie lubię czuć zapachu kremu do rąk, bo mi się wydaje, że ten krem jem. On pachnie bardzo delikatnie, em, ale długo, więc to też jest całkiem przyjemne. E, I to jest duża tubka, bo tu jest, e, sto dwadzieścia pięć mililitrów i tutaj również jest sto dwadzieścia pięć mililitrów. I do tego jeszcze tutaj był taki papierowy pilniczek. Jeszcze był krem do skórek, ale mam go w łazience. Taki mały krem do skórek, też bardzo dobry, używałam już go parę razy. I jeszcze jest taka szpatułka do odsuwania tych, e, skórek, jeszcze jej nie używałam. E, I to wszystko kosztowało trzydzieści dwa i pół dirhama, a wyjściowa cena była niby sześćdziesiąt pięć, więc uważam, że też całkiem, całkiem spoko. Ten pilniczek też jest bardzo dobry, ja uwielbiam takie pilniczki, mój mąż takich pilniczków bardzo nie lubi, a ja takie papierowe pilniczki po prostu uwielbiam, uważam, że są najlepsze, są praktycznie dla mnie niezastąpione. Mój mąż z kolei lubi jakieś takie metalowe, szklane i one są w ogóle beznadziejne. E, no, więc jakby uważam, że to jest całkiem fajne. I tutaj druga, drugi zestaw za trzydzieści siedem i pół dirhama, wyjściowo niby kosztował siedemdziesiąt pięć. To są maseczki. I tutaj tych maseczek jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj są, e, płatki pod oczy. Mm, tutaj jest, e, oczyszczająca, mm, roz-, taka, y, no, no wiecie co, z witaminą C, czyli taka rozjaśniająca. E, ta jest jakaś, e, na pory, a ta jest Miracle, a ta jest na, na nawilżająca, nawilżająca, czyli tak. E, zwężająca pory, nawilżająca, rozjaśniająca, oczyszczająca i płatki pod oczy, rozjaśniające, tak, nawilżające. E, nie miałam żadnych takich maseczek z Soap and Glory. One u nas normalnie kosztują chyba coś kilkanaście dirhamów, więc jeżeli za pięć mogłam zapłacić trzydzieści siedem i pół dirhama, to uważam, że też jest całkiem niezła cena. No dobra, zobaczymy, e, co to będzie warte, czy to fajne, czy nie fajne. Dam znać. E, I ostatni sklep to będzie MAC. I z MACa mam też cztery rzeczy. Cztery, cztery chyba. Pierwsze to jest, e, paleta Art Library. E, ja tą paletę chciałam już od dawna, ale ona u nas zawsze była wyprzedana, e, online. I powiem szczerze, nie przyszło mi do głowy, żeby sprawdzić w sklepie. E, jakoś tak sobie myślałam, a bo jak jest wyprzedana online, to może tam u nas w tym naszym Mema Line ona by była. I była wyprzedaż minus pięćdziesiąt procent na wszystko. I przechodziłam i mówię, dobra, zajrzę co tam jest, może coś ciekawego będzie. I patrzę i jest ta paleta. Po prostu stanęłam i mówię, nie, muszę ją mieć. I ona kosztowała dwieście dziesięć dirhamów, czyli kupiłam ją za sto pięć. E, ona jest w takiej wersji właśnie, ja mam ją, em, nude model, ale jeszcze jest taka bardziej W kolorach e, takich e, mm, pomarańczowo, e, takich bordowych i jest taka super kolorowa. Ale stwierdziłam, że wezmę sobie na razie tą, bo ta jest taka idealna na dzień. Mam nadzieję, że to lusterko tutaj Was nie oślepia, e, ale można też trochę zrobić ciemniejsze oko i tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem matowych. Cztery są błyszczące i jeden moim zdaniem on jest taki satynowy. Tam jest z tyłu napisane. Mm, tak, dokładnie jest taki, tutaj jest napisane. I ona wygląda tak. I powiem Wam szczerze, że używałam już jej parę razy i jest cudowna. Bardzo łatwo się z nią pracuje, bo te cienie się bardzo łatwo rozcierają. One mają idealną pigmentację, nie taką, że nic nie widać, ale nie też taką, że można jakby zbyt łatwo za-, nałożyć za dużo. Uważam, że są świetne. Porównałabym je do Hudy, to chyba te mi się bardziej podobają. Huda też jest super, ale jakoś nie wiem, te, te są po prostu jeszcze łatwiejsze w użyciu niż Huda. E, I tak się zastanawiam, czy nie kupić jeszcze tej drugiej wersji kolorystycznej, tej takiej, nie tej super kolorowej, tylko tej takiej mm, pomarańczowo, mm, takiej bordowej. Była bardzo ładna, tak stałam się zastanawiam, więc to jest pierwsza rzecz. I również na tej wyprzedaży kupiłam przezroczysty żel do brwi, bo ten mój, który miałam z Golden Rose, taki brązowy, się skończył i pomyślałam, że wypróbuję ten i powiem szczerze, że używałam go i to był bardzo dobry wybór, bo on nie jest taki mocny jak tamten, ale on bardzo łatwo, ładnie układa włosy, bardzo łatwo je tak jakby y, doprowadza do takiego kształtu, jakbyśmy chcieli. Nie jest taki super mocny, że jest y, nie do zdarcia, że <laughs> można się położyć i nam się trochę nie poczochrają te rzęsy. Absolutnie nie, ale jest naprawdę bardzo, mm, bardzo fajny. Bardzo, bardzo po prostu pasuje mi to, jaką ma konsystencję i że on tak bardzo szybko w sumie wysycha i jest taki niewyczuwalny. Mimo że czujemy, że one są trochę usztywnione, te włoski, to nie mamy takiej skorupy. I pomadka, którą mam na ustach, w takiej wersji mini i to kosztowało, nie pamiętam, ale zapłaciłam, nie wiem, chyba z sześćdziesiąt dirhamów, co chyba sto dwadzieścia kosztuje, nie pamiętam, ale około sześćdziesięciu chyba dirhamów zapłaciłam za niego. I wersję mini kupiłam em, pomadki, one u nas są po chyba pięćdziesiąt dirhamów, jeżeli się nie mylę. E, Ruby Woo. I jestem zachwycona. Pięknie wybiela zęby. E, ona jest taka maleńka, jest taka cudowna, jest po prostu jest taka malutka, taka malutka. Jest cudowna, taka maleńka. I powiem Wam szczerze, że Życzyłabym sobie, żeby w innych firmach też można było kupić takie malutkie, e, pomadki, bo taki kolor czerwony to nie jest coś, co ja używam na co dzień. E, i to jest szansa, że ja zużyję. A taką dużą to pewnie bym zużywała, zużywała, zużywała i pewnie bym jej nie zużyła. E, I one u nas są w wielu kolorach, nie we wszystkich, ale w takich chyba najbardziej takich, em, lubianych bestsellerach jest, myślę, że jest około dwudziestu chyba kolorów w tej wersji mini. I w Polsce też są, bo zamawiałam mojej siostrze, nie pamiętam z jakiego sklepu, ale z jakiegoś sklepu online i na urodziny zamawiałam właśnie też takie wersje, te mniejsze. E, I ostatnia rzecz, to jest u nas nowość. E, to jest jakaś taka seria limitonowa, <laughs> limitowana i to są pędzelki. I to jest taki zestaw mini pędzelków z taką dużą kosmetyczką. Kosmetyczka jest taka ładna, taka całkiem porządnie wykonana, taka z jakiegoś takiego P C V czy z czegoś. Fajna jest, coś tu jest, nie wiem, jeszcze nawet tego nie odpakowałam. Dość duża, taka, że na przykład do torebki można tutaj sobie wrzucić parę, parę rzeczy i spoko się wszystko zmieści. A pędzelki prezentują się o tak. I już Wam pokazuję, co tu jest. I tu mamy pędzelek, czy tu są jakieś numerki na tych pędzelkach? Chociaż nie wiem, czy są, ale tutaj mamy taki pędzelek i jest mega milutki. I w ogóle kolor ma, kolor super tej całej kolekcji, taka, taki siny fiolet, taki, no piękny jest ten kolor, bardzo mi się podoba. Jest super miękki ten, e, pędzelek. Tu jest napisane sto dwadzieścia dziewięć S E S. Nie wiem, czy to są jakieś numerki. Chyba tak, bo na każdym jest co innego napisane. E, jest również pędzelek. A jeszcze nawet nie rozpakowałam ostatnio. Taki jest pędzelek. Tu jest napisane sto siedemdziesiąt. E, I też jest taki fajny, mięciutki, milutki. Myślę, że on będzie dobry właśnie albo na przykład do korektora, albo tu do konturu. Ale też myślę, że pokusiłabym się na przykład na jakiś wyjazd zabrać, żeby mieć taki mały do, nawet do podkładu. I tutaj jest dwieście siedemnaście. Taki do rozcierania. Też jest super miły. Taki dość duży, jak się tak przyłoży na przykład do mojego oka, które nie jest duże, ale to on się wydaje taki dość duży ten pędzelek. Ale myślę, że może być fajny właśnie do rozcierania i, e, do, do, do załamania. No i teraz tego nie założę, ale zrobię to zaraz. I ostatni to jest pędzelek taki skośny. Taki skośny i tu jest napisane, że to jest dwieście osiem. Taki skośny pędzelek do linera albo do brwi. Jest taki miękki, ale jest dość sztywne to włosie, ale nie takie kujące. Samo włosie w sobie jest miłe, miękkie, ale, y, całość tego pędzelka jest dość sztywna i zbita, ale w takim pozytywnym, y, sensie, y, że sztywna. Nie taka jakaś drapiąca.
I to jest wszystko, co dzisiaj chciałam Wam pokazać. Mam jeszcze kilka rzeczy, które w międzyczasie kupiłam, ale te mi się wydawały najciekawsze i chciałam Wam je pokazać. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i zostawicie kciuki w górę. W komentarzach napiszcie, co Wam się ostatnio udało ciekawego upolować, bo teraz jest chyba taki sezon wyprzedażowy. A mi pozostało się pożegnać z Wami, podziękować, że byliście ze mną przez tych kilkanaście albo nawet i więcej minut, a ja widzę się z Wami już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!